Cześć, Bartek Urban, zapraszam do testu Touarega R. A Touareg R to największy i najmocniejszy model w historii rodziny R, czyli w historii najbardziej sportowych modeli Volkswagena. Jest to też najmocniejszy w historii Volkswagen, który z mocą 462 koni wyprzedził pierwszą generację Touarega, która posiadała nawet 450 koni. I tu taka ciekawostka. Pierwsza generacja, która miała właśnie 450 koni, miała silnik 6-litrowy w układzie W12. Dokładnie ta sama jednostka co w Bentleyach. Zresztą pierwsza generacja miała też m.in. przepotężny silnik diesla o pojemności 5 litrów w układzie V10. Było też oczywiście dużo V8, kilka V6 i nawet jedno R5. Dobra, ale skończmy ciekawostki o poprzednich Touaregach i skupmy się na najnowszej trzeciej już generacji. Generacji, która jako pierwsza dostała odmianę R. Nie R50, bo takie też coś było, tylko samo R. I muszę przyznać, do twarzy jej w tym wdzianku. To znaczy akurat te emblematy R są dość brzydkie i mają jakąś taką czcionkę dla przedszkolaków, a ta literka R centralnie na klapie, no moim zdaniem kompletnie nie pasuje. Ale całe auto robi ogromne wrażenie. Zresztą słowo ogromne jest tu kluczowe, bo Touareg jest po prostu ogromny. Niemal 4,9 metra długości, prawie 2 metry szerokości i 1,70 m wysokości. No robi wrażenie. A to wrażenie jeszcze można spotęgować, bo Touareg ma w opcji zawieszenie pneumatyczne z możliwością regulacji wysokości. Przyznacie, że jak podniesiemy Touarega, to wygląda tak samo bojowo, jak i na najniższym położeniu. No to auto jest po prostu ładne. W wersji R możemy mieć oczywiście piękny lakier niebieski Lapis, który niestety jest opcją i który znamy z innych modeli R. Mamy też nieco przemodelowane zderzaki oraz ogromne 22-calowe felgi. No i najważniejsze, jest na tyle. Dwie prawdziwe końcówki wydechów. To ja szanuję. To pora zajrzeć do bagażnika. Klapa jest oczywiście otwierana elektrycznie, a w bagażniku mamy system do opuszczania tylnej części w celu łatwiejszego załadunku. Niestety u mnie ten system albo nie działał, albo nie potrafiłem go uruchomić. Chociaż raczej to pierwsze, bo tam jest po prostu przycisk, który albo możemy przytrzymać, albo nacisnąć. Niestety, ani jedno, ani drugie nie powodowało opuszczenia tyłu. Szkoda. Na szczęście jestem na tyle duży, że udało mi się dosięgnąć do bagażnika, który to ma pojemność 665 litrów. Czyli o 145 litrów mniej niż w zwykłym Touaregu, bo zwykły ma 810 litrów. A skąd taka różnica? Ano stąd, czyli z tego, co jest pod podłogą, a tam są dodatkowe akumulatory. Tak, Touareg R jest hybrydą typu plug-in.
Zresztą bagażnik jest tak naprawdę jeszcze mniejszy, bo musimy wozić jeszcze dwie torby. Jedna to ta z kablami, a druga to podnośnik i klucze, gdybyśmy chcieli wymienić sobie koło. Niestety, mniejszy bagażnik i kable w kufrze to wady większości pluginów. Bagażnik można powiększyć poprzez położenie tylnej kanapy i wtedy uzyskujemy płaską powierzchnię oraz 1675 litrów przestrzeni. W kufrze znalazłem też gniazdo pod zapalniczkę oraz dwa rozkładane haczyki na zakupy. A, i w sumie o tym nie powiedziałem, ale kufer można powiększyć kosztem pasażerów tylnych miejsc, bowiem te są przesuwne oraz mają regulowane oparcie. A dzięki temu z tyłu jest bardzo wygodnie i mamy bardzo dużo miejsca. Bardzo dużo na nogi i nieco mniej na głowę, ale wciąż się mieszczę, a mam 186 cm wzrostu. Z tyłu mamy podłokietnik z dwoma, czy nawet trzema miejscami na napoje, a także centrum dowodzenia z nawiewami, podgrzewaniem tylnej kanapy, złączami USB, gniazdem pod zapalniczkę oraz nawet gniazdem 230. A w oknach są oczywiście roletki, no czyli mamy wszystko. Z przodu witają nas bardzo wygodne fotele z logiem R oraz z niebieskim przeszyciem. Szkoda tylko, że fotel dość przeciętnie trzyma na zakrętach oraz że skóra w moim egzemplarzu była już popękana. Ale do jakości jeszcze wrócę. W Touaregu z przodu siedzimy wysoko i łatwo przyjąć wygodną pozycję. Kierownica też jest regulowana elektrycznie. To pora zajrzeć na deskę, która jest podobnych rozmiarów co auto, czyli ogromna, a raczej ekran główny jest ogromny, bo większy niż laptop, na którym montuję ten test. Ekran w Touaregu ma 15 cali. Niezły bydlak, co? W sumie to ekran jest nawet aż za duży, bo skrajne elementy w lewym dolnym rogu są czasami zasłonięte przez wieniec kierownicy, ale to w sumie nie jest jakiś duży problem. Gorzej jest z tym, że nie mamy przycisków czy pokręteł fizycznych do sterowania klimatyzacją. Wszystko trzeba wyklikać. Na szczęście system, który pracuje w Touaregu, to nie jest ten sam system, co w nowym Golfie, ID3 czy Caddim, który testowałem i gdzie narzekałem na ten system. Tu jest jeszcze stara wersja, która moim zdaniem jest nieco lepsza i prostsza w obsłudze. Działa ona też chyba nieco szybciej i co ważne, ani razu nie wywaliła mi żadnego błędu czy się nie zawiesiła, czego o nowych systemach w autach wymienionych wcześniej no nie mogę powiedzieć. Drugi ekran to cyfrowe zegary, które mają mnóstwo danych do wyświetlania i możemy je dowolnie konfigurować. Początkowo zegary są bardzo nieczytelne, ale na szczęście da się je tak poustawiać, że mamy na przykład sam prędkościomierz, obrotomierz i spalanie na środku. To mi się już podoba. Nie podobają mi się za to dotykowe przyciski na kierownicy, które ciężko się obsługuje. Mają one co prawda takie kliknięcie, ale nie mogłem się jakoś z nimi dogadać. Przykładowo regulacja głośności jest albo przez wciśnięcie, albo przez mizianie, co czasami przez przypadek powodowało zmianę głośności podczas jazdy. Tak samo parę razy włączyłem sobie podgrzewanie kierownicy, bo smyrnąłem przez przypadek palcem po kierownicy. Nieco o jakości już wcześniej zacząłem mówić, gdzie skarżyłem się na słabą skórę na fotelu. Poza tym materiały są dobre, może i nieco twarde, ale miłe w dotyku, nieźle spasowane i niestety jest też piano black.
I są też skrzypiące elementy, gdzie u mnie skrzypiał plastik na drzwiach kierowcy. I pewnie powiecie, no kto to wciska podczas jazdy poza mną? I pewnie odpowiedź jest, że nikt. Ale tutaj, jak ciągnęło się za klamkę, to ten plastik też potrafił zaskrzypieć. Słabo. Nie możemy za to narzekać pod względem schowków. Jest ich w moim odczuciu wystarczająco. Dobra, to pora zajrzeć pod maskę. Wiecie już, że to hybryda plug-in, ale nie wiecie, jaki ma silnik. No dobra, wiecie, bo jest w tytule, ale i tak wam powiem. 3.0 V6, czyli jak na dzisiejsze standardy, kawał silnika. I ja też jestem nim zachwycony, bo silnik pracuje kulturalnie, lekko sobie mruczy i ma naprawdę świetne parametry oraz osiągi. Sam silnik spalinowy generuje 340 koni oraz 450 Nm, a dodatkowy elektryczny silnik 136 koni oraz 400 Nm. Łączna moc układu nie sumuje się liniowo, więc razem mamy 462 konie oraz aż 700 Nm. I to czuć, bo osiągi, tak jak mówię, są świetne. Od 0 do 100 katalogowo powinno być 5,1 sekundy, a ja to oczywiście sprawdziłem. Jak widzicie, idealnie to, co podaje producent. Ale to wcale nie oznacza, że Touareg R jest najszybszym w historii Touaregiem, bowiem odmiana z dieslem V8 o mocy 422 koni była szybsza. Druga rzecz, jaka mnie zdziwiła, to fakt, że w wersji R nie ma procedury startu, podczas gdy testowany ostatnio Caddy, który jest dostawczakiem, miał procedurę startu. Dziwne. Touareg R też nie ma dwusprzęgłowej skrzyni, tylko ma Tiptronika, który niestety też ma laga. Niezbyt dużego, ale ma i nieco go czuć. No ale tak czy inaczej, osiągi są bardzo dobre, jak na taką landarę. A właśnie, nie mówiłem, ile waży. 2468 kg. Tak, niemal 2,5 tony. A to oczywiście wina akumulatorów ukrytych w bagażniku oraz silników elektrycznych. Baterie mają pojemność 14,3 kWh i teoretycznie pozwalają przejechać do 47 km na samym prądzie. I tu potwierdzam, da się zrobić nawet i 50, bo to był mój rekord. Normalnie jednak robiłem tak po 40 km.
I te silniki elektryczne zaskakująco dobrze radzą sobie z tym wielkim autem, także ze świateł da się płynnie i szybko ruszyć na samym prądzie. To jest w sumie spoko. Ładowanie trwa od 2,5 godziny do 9 godzin, w zależności czy używamy szybkiej ładowarki, czy ładujemy sobie w domu z gniazdka 230. Czyli na dystansie tych 40-50 km jesteśmy w stanie zrobić spalanie paliwa 0, bo jeździmy na prąd. Na trasie też ten prąd nieco pomaga i przykładowo zrobiłem sobie trasę z Warszawy do Władysławowa i jadąc trasą siódemką zrobiłem spalanie 10. Wracając tą samą trasą, ale już bez prądu, zrobiłem spalanie 12. No i jest różnica. No właśnie, co się dzieje, jak się skończy prąd? Otóż jak się skończy prąd, to Touareg zmienia swoje oblicze, niestety na gorsze. Rośnie oczywiście spalanie, które w mieście oscyluje około 13 litrów i niżej ciężko zejść, no chyba że w nocy o północy. Co gorsza, nawet w trasie Touareg nie odzyskuje nic energii, a przynajmniej mi nic nie odzyskiwał. Teoretycznie to on powinien odzyskiwać energię ciągle za pomocą systemu opartego o mapy i GPS. W teorii, nawet po zrobieniu 700 km trasy nie odzyskałem nic z tego prądu, a jechałem w każdym możliwym trybie. No trochę szkoda. Jednak jeszcze bardziej szkoda osiągów, bo oczywiście zrobiłem test przyspieszenia bez prądu i wynik to 6,9 sekundy. 1,8 sekundy gorzej do setki to spora różnica, a jeszcze większa jest później. Od 50 do 150 km na godzinę z prądem Touareg R robił 7,8 sekundy, a bez prądu 11,9 sekundy. Czyli 4 sekundy różnicy i to naprawdę czuć. Bez prądu auto jest znacznie wolniejsze. Wciąż zbiera się żwawo, ale no to nie jest to samo co z prądem. Miło za to, że silnik ładnie pracuje, wkręcany na obroty i wydech coś tam próbuje lekko brzmieć. Czuć, że wydech jest taki zdławiony, pewnie specy od wydechów wykrzesałyby z tych rurek piękną symfonię, no ale w serii jest tylko tyle. Touarega muszę też za to pochwalić za zawieszenie, które jest niesamowicie komfortowe w ustawieniu normalnym czy komfortowym, a w trybie sport mocno niweluje przechyły. Świetna robota, chociaż w niehybrydowej odmianie, moim zdaniem, zawieszenie pneumatyczne działa tak samo. Co więcej, w niehybrydzie da się doklikać tylną oś skrętną, a w hybrydzie tego nie ma. Czyli teoretycznie najbardziej sportowa odmiana nie może być najbardziej zwinna. Dziwne.
Czyli Touareg R prowadzi się bardzo dobrze, ale nie czuć w nim sportowego ducha. W sumie dźwiękowo też tego nie czuć. Jeśli chodzi o osiągi, to przyznaję, jest bardzo szybki, ale tylko jak ma prąd. Bez prądu no jest dużo wolniejszy. I jest drogi, a nawet bardzo drogi, bowiem Touareg R to obecnie najdroższe auto w gamie Volkswagena, którego da się wyklikać na ponad pół miliona złotych. Mój egzemplarz był na szczęście dużo tańszy i kosztował tylko 484 900 złotych. Podstawa w wersji R kosztuje 395 990 zł. Na ekranie teraz widzicie wszystkie dodatki, które miała testowana wersja. A nie, przepraszam. Cennik Touarega R obecnie startuje od 404 tysięcy złotych bez promocji. Cena, którą wcześniej pokazałem, była z początku roku, a jak widzicie przez pół roku cennik wzrósł o 10 tysięcy złotych. No i tu mam pewien problem, bowiem Touareg R to nic innego jak Porsche Cayenne e-Hybrid. Mamy dokładnie ten sam układ napędowy, ten sam silnik, ten sam napęd, ta sama moc i osiągi, a cena jest tylko o 12 tysięcy złotych droższa. Czyli Cayenne startuje od 416 tysięcy złotych, a Touareg R od 404 tysięcy złotych. Z tym, że na Touarega w tym momencie jest rabat aż 60 tysięcy złotych, który jest widoczny w cenniku. Wtedy różnica pomiędzy Porsche a Touaregiem to 70 tysięcy złotych, a to jest już dużo. Ale gdyby nie było rabatu, to bez wątpienia wolałbym dołożyć te 10 tysięcy złotych i wziąć Porsche. Ale też wcale nie twierdzę, że Touareg R to złe auto, bo to jeden z lepszych Volkswagenów obecnie dostępnych. Jest wielki, szybki, pakowny, komfortowy, nieźle wykonany i może być ekonomiczny. No i wciąż ma stare multimedia. <laughs> Dla mnie to plus. Niestety, moim zdaniem nie zasługuje na literkę R, bo w tym aucie nie ma ducha sportu. Takie same wrażenia podczas jazdy czułem w Touaregu V8 TDI, którym też miałem przyjemność jeździć. Wszystko to przez hybrydę, która jest na pokładzie tylko po to, żeby zmieścić się w wyśrubowanych normach emisji spalin i nic więcej. Wcześniej w gamie w tej generacji Touarega był właśnie wspomniany przeze mnie wcześniej diesel V8, który był nawet szybszy i do setki robił 4,9 sekundy. Ba, pomimo wielkiego V8 był nawet lżejszy od wersji R i ważył 2305 kg, czyli o 160 kg mniej niż wersja R. Miał też większy bagażnik, większy bak paliwa i palił mniej w trasie. Niestety, ale nie przetrwał próby z normami emisji spalin i został szybko odstrzelony z oferty. Tak więc Touareg to świetne auto, ale ja bym brał zwykłą wersję z 3-litrowym dieslem albo z 3-litrową benzyną. Może i wolniej, ale znacznie taniej i praktyczniej. A jak już koniecznie musiałbym wziąć hybrydę typu plug-in, to wolałbym dozbierać te 12 tysięcy złotych i wybrać Porsche Cayenne e-Hybrid. No chyba że wciąż byłby rabat, to wtedy brałbym Touarega R. Cześć!